Siemaneczko, ważny temat, zakotwienie krążka, przymocowanie go do podłoża. Na wielu grupach ten temat jest często poruszany. W przypadku innego systemu na bazie krążków, każdy wie, o co chodzi, nie będziemy tam gadać. Tutaj macie Michno, które na dworzu było z tydzień czasu albo lepiej. Nic nie rdzewieje, ponad woda stoi, porządne szpilki, ocynk, mocne, hartowane, porządna polska produkcja. Wszystko, moi drodzy, u nas w kraju. Nic, żadnego Chińczyka tutaj nie macie. Dlatego ta jakość jest jaka jest. Kołeczki. Nie musicie wymieniać, kupować innych. Macie kołek do każdego podłoża. Zobaczcie, w każdym to trzyma na szkoleniu. Akademia Sigma też to pokazywałem. Tu macie ceramikę oczywiście, tak, puste, jakieś stropy Teriva, stropy Ackermana i tak dalej. Tutaj też widzicie, to wszystko trzyma. Zaraz Wam rzucę przebitki, jak to na szkoleniu było testowane też. No nie wyrwiecie tego, może szybciej podłoże Wam puści. Także moi drodzy, polecam, kto jeszcze nie używał, ma ochotę na stronę www albo do dystrybutorów. Na Śląsku Rafał już też działa. Pozdro Rafał. Lecimy z tematem, bo tu ludzie zamawiają, zamawiają cały czas. Siemanko.